Cześć, kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko! Dzisiaj mamy filmik z paczkami od Was. Niestety są to paczki, które już trochę leżały u nas w szafce.
Żeby nie przedłużać, no to zaczynamy.
Zaczynamy!
No i mi się bardzo podobają dwie paczki. I to już wiem, że to są od jednej osoby. Takie serduszka. Otwórzmy, co tu mamy.
No, wiem, że to jest Ola.
I znowu serduszka. Smacznego Wam życzę.
Jeszcze z przodu I love you. Dla ciebie też.
Wszystkich swoich widzów kochamy.
Dokładnie.
O, i tu mamy czekoladki.
O, a tutaj mamy...
To są czekoladki. Zakupiłam je w Niemczech. Jedna dla mamy, druga dla taty. Dziękujemy, zjemy.
Widzisz to? Te takie małe czekoladki.
O, i w pudełku po zapałkach mamy na pewno tutaj za co nas kocha.
Odłóż to na bok.
Już chwila. Za filmy nas kocha i resztę sobie przeczytamy później. Odkładamy.
Żelki. O, a ja dostałam biżuterię. I grosik na szczęście. I słonika. I tu jeszcze coś jest, słuchaj.
O Jezu, dużo biżuterii nam przysłała.
Ej, chyba że to było dla ciebie, bo ja to przykleiłam po prostu, wiesz?
Aha. Aha. Dobra, to żelkami się podzielimy.
Żelkami się podzielimy, a biżuteria tak. O, dostałam zeszycik. Taki ozdobiony.
Specjalnie dla ciebie ozdobiony.
Tak, ale ona chyba go nawet sama zrobiła, wiesz?
Mhm. No, chyba tak.
Jejku.
Mhm. Tu jest jakiś...
Dziękuję bardzo.
Jest to rozpiska na każdy tydzień. Zapisujcie sobie tam, kiedy i jaki filmik nakręciłyście.
O Matko i Córko, dostałyśmy laurkę.
Dziękujemy Oli. Szkoda, że nie ma adresu, tak.
Nie ma adresu nigdzie.
Szykujemy niespodziankę dla naszych widzów, którzy nam cokolwiek przysłali, list czy jakąś paczuszkę, więc prosimy, abyś dała nam adres. Kochana Olu, na fanpage'u możesz wysłać. A tutaj mamy już następną paczuszkę z kwiatkami i serduszkami. I tutaj jest dużo różnych rzeczy. I biżuteria, bransoletki, to jakieś gratisy.
Dostałyśmy Empik stwórz swój własny projekt.
Dostałyśmy medal własnoręcznie zrobiony.
Coś na szczęście. Czyli zakładam, że jedno dla mnie, drugie dla ciebie i to będzie po grosiku.
Tak, na pewno.
A dla Kasi? To jest dla Kasi.
Na pewno to będzie grosik. Tutaj taką pracę dostałyśmy.
Dostałyśmy to wszystko od Dominiki i jej siostry Karoliny, ale szkoda, że nie ma adresu. I ta sama prośba, prosimy, abyście nam ten adres przysłały.
A ja tutaj mam kolejne serduszka.
Dobra, to pokaż serduszko. Od kogo to?
To jest... Od Gabrysi.
Gabrysi.
Origami.
Gabrysia dała dla taty
Dla córki.
i dla mamy. <laughs>
Jeju.
To są kotki chyba, nie?
A nie liski?
Kotki. Nie, liski chyba nie, kotki.
To będą chyba jej najlepsze, czy no ulubione odcinki, moim zdaniem. Wow.
Mhm. Mi się podoba ta koperta od Matyldy. Matylda narysowała piękne oko.
Chyba którejś z nas. Moje? Moje oko?
Moje albo moje.
Czy twoje?
Matyldo, bardzo Ci dziękujemy. I pamiętaj, Paulina, że tymi żelkami możesz się ze mną podzielić.
Dobra. Kolejna paczka jest od Martyny. Ale mam też naklejki z na Nutellę.
<laughs> Gratulacje i oh yeah!
Dostałam 50 groszy na szczęście.
O, ja też! Jesteś super, ja dostałam, jesteś super.
Dostałam 50 groszy na szczęście.
O Jezus Maria, nie przysyłajcie nam pieniędzy, naprawdę.
I żelki, i mniam.
Ale ludzie, nie przysyłajcie nam pieniążków. Ja też dostałam 50 groszy na szczęście, to już razem mamy złotówkę.
No.
Nie przysyłajcie nam pieniążków, naprawdę.
Kolejna paczuszka.
Nie paczuszka, dwa listy. Matka i córka, proszę bardzo.
Okej.
Od jednej osoby dostałyśmy dwa osobne listy. Koperty zrobione własnoręcznie.
Nieźle, nieźle.
Ja dostałam budyń śmietankowy.
A ja dostałam żelki. I dostałam... Co to jest?
Co tu jest?
Co to jest?
O matko i córko i bransoletka. I coś spadło.
Mam jakąś zawieszkę, bransoletkę i tu chyba będzie Linkin Park.
I napis o matko. A ja mam napis o matko i córko.
Dziękujemy bardzo. Dobra, kolejna paczuszka z I Love You.
Od Doroty.
O!
Od Doroty.
Chusteczki higieniczne.
Cały zapas. Cały zapas chusteczek higienicznych. Tu coś brzęczy w kopercie dla Pauliny. Jezus Maria. Na szczęście i to również część kaski na bilety do Jastrzębia. Kiedyś zrobisz spotkanie. Jezus Maria, naprawdę. Proszę was, nie wysyłajcie nam pieniążków.
2 złote.
<laughs> 2 złote na bilet dostałaś.
Do Jastrzębia. Ale dalej nie wiem, po co te chusteczki.
No bo każda dama powinna mieć w torebce chusteczki.
Au, Dziękuję, Dorotka!
Dorotko, dziękujemy Ci bardzo.
Ja bardzo dziękuję za chusteczki, na pewno znajdą się w moich wszystkich torebkach i plecakach.
Od Julii.
Tysiek!
Dostałyśmy znowu dwa grosiki, bo tu czuć, że są grosiki, na szczęście. Zakładka do książki to jest. Dwie zakładki do książki. Pyk i pyk i takie zakładeczki dostałyśmy. Dziękujemy Ci bardzo.
Mhm. Teraz
Od Nikoli.
od Nikoli. Żelki i batonik.
Czekaj, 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 bo to jest ładne, ale to jest śliczne.
Jaka śliczna.
A.
Jaka śliczniutka.
Jejku, jakie to jest śliczne. Ty to chyba sama zrobiłaś, co? Ale to jest śliczne, delikatne, takie gustowne, ale ładne.
Śliczna. Ja z tym będę chodzić.
Ale ładne. No to jest śliczne. Piękne.
Teraz ja, mamusiu.
To nic, co to za różnica. Już wzięłam od Julii kopertę, by się Julia obraziła.
No dobra, to ja ją teraz po prostu otworzę, okej?
Tak zrób. A tu jest.
Ile ja dostałam kolczyków? Jedne, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte.
Uuu, ja też.
Chyba je sama robisz.
Ups, ja też. Chyba sama je robisz, faktycznie. Tyle
Kolczyków.
kolczyków. Uuu, możemy sprzedawać.
No pewnie.
Od Agnieszki paczuszka.
Od Agnieszki. O, dostałam misiaczka. I bransoletka śliczna, serio, dziękuję.
Ja dostałam oczywiście budyń. Budyń czekoladowy.
Dobra, teraz ja wybieram nareszcie ja.
Wybierz, wybierz.
Ja wybrałam paczkę od Malwiny.
Super. W paczce jest druga paczka.
Paczka w paczce.
Paczka w paczce, a w paczce jeszcze inne paczki.
O!
Dla pani Kasi i dla Paulinki. Proszę cię bardzo. Ja też tu dostałam taki breloczek,
No ja również.
bransoletkę.
Bryloczek. Bransoletka.
Słonika na szczęście. Z modeliny.
Z modeliny ślimaka.
Łapka w górę. Czy łapki w górę?
Łapki.
Łapki w górę od Małgosi. I co tu jest?
Orbit.
Gumy Orbit.
Dziękujemy.
Ja mam od Oliwii. Czekaj, czekaj. Bo tutaj dostał coś tata. Tutaj dostałam ja. Ja i ty. I musimy też dać tacie coś, ale nie wiem co. Zaraz zobaczymy co.
Okej.
<laughs> 5 groszy.
No, tak. 5 groszy, naklejka i tarczę do gry
I z Cheetosów tarcze jakieś. To pewnie jest jakaś gra.
i jakąś taką gąbeczkę.
Ja też dostałam, ja dostałam motylka. I odpowiemy na twoje pytania, czy nagramy challenge i czy Paulina nagra coś ze swoją koleżanką.
Prawdopodobnie tak.
Tak, na pewno.
Kolejna paczuszka!
Od Patrycji i Aleksandry.
Dostałyśmy mnóstwo bransoletek.
My już naprawdę mamy całe mnóstwo tych bransoletek. O, a to w ogóle to ze Szwajcarii i to te dwie kartki. Pokaż te dwie kartki tam, bo to są na pewno od nich. Bo dostałyśmy dwie kartki od Aleksandry i Patrycji właśnie. I to są pozdrowienia ze Szwajcarii. Dziękujemy, dziewczyny.
I mamy wielkie paczki na koniec. Otwieram. A tutaj gra. Gra, w którą mamy zagrać na filmiku.
Zobaczymy, co to za gra. Co u ciebie?
U mnie jakaś karta z gry.
U mnie takie bransoletki, takie. No to nie jest mój gust, ale...
Modnisia. Modnisia, słuchaj, patrz.
Pokaż. O, pewnie sama rysowała. O, top modelka. Uuu, tylko ja nie mam takiej fryzury.
No wiesz, ja też na różowo nie chodzę.
A fryzura ci się zgadza? Pokaż. Tak, no fryzura ci się zgadza, no mi się nie zgadza fryzura.
Ale on jest przeuroczy. Serio. No i pierścioneczek dostałem jakiegoś... To mi wygląda takie wkurzone indyjskie bóstwo.
No, jakąś... No, tak jest.
I bransoletkę.
I oczywiście wspólne... To, aha, to wspólne, to twoje. A Knoppers jest mój.
To, co jest wspólne, lubię bardzo. I w ogóle miałam śnieżelki.
Dziękujemy, kochana, bardzo.
Na pewno zjemy. I zobaczymy, czy zagramy. Kolejna paczka, paczka, ale paczka.
Dwie paczki żelków, Paulina i Paulina.
A mama co?
Dostałam malinki i żelki.
A mama budyń. Mama budyń czekoladowy i śmietankowy.
Ale super. Ale super. Dostałam swoje figurki. Trzymaj to, trzymaj to, patrz. Patrz, jakie jest przekochane.
Pokaż swoją.
Ona jest cudowna i tak bardzo podobna do mnie.
No, ta też jest bardzo podobna do mnie. Miałaś świetny pomysł.
I książka pod tytułem taki ołóweczek.
Miałaś świetny pomysł, naprawdę.
Ołóweczek. Śliczna jest.
Ostatnia paczka od Aleksandry. Żelki. Żelki, kisiel, galaretka.
Nie ma budyniu? <laughs>
Podkłady z AA, z Rimmel, oto, z gazet.
No. O, ten akurat mamy, tylko że to jest 200, a my używamy setki. I tu masz jakiś kremik.
Mamy przeczytać na wizji. O, dobra, czytamy. O matko i córko, to my was kochamy. O matko i córko, kochamy was, bo kiedy smutek przyjdzie i nam przeszkadza, to oglądamy właśnie was.
Kiedy my szczęśliwi jesteśmy, to właśnie dzięki wam. Bo bez was to wszystko nie istnieje. Więc zawsze kochamy was.
Ola i Bartek. Dziękujemy, kochani. I co? I to wszystko. To wszystkie paczuszki.
Wszystko!
Oczywiście dostałyśmy jeszcze dużo listów, no ale listy czytamy już na osobności, bez kamery.
To nie na wizji. Tych paczek, których nie ma w tym filmiku, będą w następnym, także nie martwcie się, nie zginęły.
Wszystkie paczki pokażemy. I żeby już nie przedłużać,
Ale rym! Nie zginiemy, wszystkie paczki pokażemy.
naprawdę te filmy z paczkami są bardzo długie, to my już się z Wami żegnamy. Wszystkim, naprawdę wszystkim bardzo dziękujemy.
Uśmiech na twarzy, jak nie wiem teraz.
I co? I do kolejnego odcinka.
Bajo!
Pa, pa, kochani.